Co tam jest? Tu już nic nie ożywisz. Powalone. Po co tutaj w ogóle wchodziłem, ale mniejsza. Dobrze, tego gościa... Zauważyliście, że ten gościu u mnie... Ja go wywaliłem z tego krzesła, a on znów siedzi. No, to jest trochę posrane. Ale dobrze, że go rozwaliłem. Już nie żył, bo pewnie by ten motylek go żywił. Miałbym więcej zabawy. Dobrze, paliwo aktywowane, możemy jechać w siną dal. Do widzenia. Zapraszam potworki, rzucajcie się na mnie teraz. Można wypaść? Nie, nie można. Zajebista jest ta kolejka, naprawdę. No i zaraz się pewnie zatrzyma. Komuś się ładnie odbekło. Na górze jest skurczybyk. Ale wielkie! O, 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 o! Wykurwiaj, wykurwiaj! U, o, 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 o! Co to, Zero? Pomocy, pomocy! Cudem. Cudem przeżyłem. Koniec zdrowia. Nie wiem, nie wiem w ogóle, dlaczego tak mało amunicji mam. Ale fart, że ja kupiłem tą spluwę. Wszystko przeładuję. No, ciebie nie mam. No, tutaj wystarczyło strzelić. Ja pierdolę. Mam już tego dosyć. Straciłem tyle amunicji, bo...
Shut it, Danvers. Shut it! Engineering log. Temple reporting. Someone has shut off the fuel lines to the primary engine and damaged the valves in the process. They need to be repaired before I can reopen them, but we're running out of time. With the engine offline, orbit decay will begin in less than 10 hours. I just can't understand who would do this. If it's one of those crazy unitologist bastards, I'll break their neck.
Henderson said they were coming. We never should have let him live.
Shut up, Danvers! Help me with the tools. Temple out.
Dobra. Szukam jeszcze save'a i kończę na dzisiaj grę. Starczy mi. Co ona taki żółty kostium ma? Tu gdzieś łazi, łazi, gdzieś łazi. O. Nic tu nie ma. Nie wiem, czy to przypadkiem nie był rodzaj żeński tego potworka. Tutaj sobie weszła. Na pewno zaraz gdzieś wyskoczy z góry. Jest safe. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, zapisujemy sobie. Na dzisiaj starczy. Zapisujemy na dwójce, jakbym utracił pierwszy save czy coś w tym stylu. Pyk. No i żegnam do następnego let's playa. Na pewno się ukaże wkrótce. Zobaczę, jak z oglądalnością. Komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się.